E, siemaneczko, Muminy Świry. Dawno nie było vloga na tym kanale, bardzo dawno. A więc nadrabiamy. Jesteśmy w Nowej Wsi, przepiękne miejsce, ulica Rzeczna. Zobaczmy, jaki domek. Taki, taki to wszystko mega, mega klimatyczne. Co, nie złapiesz ostrości, tak? Buntujesz się. Tutaj można naprawdę kiedyś zrobić pizzę, super, super spotkanie. Shimano oczywiście. G M cały jakby mokry, bo tu jest ten odcinek tutaj. Jest tak zwana bajoro i trzeba jak w offroadzie to przejechać. Bardzo ciężki odcinek, woda tam jest. Będę wracał to dwie jedynki na maksa, nie? Bo, bo, bo będziemy mieli wodę po kolana. No zobaczmy. Oj, przepraszam, jak to fajnie wygląda wszystko. No, podwyższony poziom. Zdecydowanie podwyższony poziom jest. A tutaj ulica Antoniewa po drugiej stronie wjazd do Lubicza Dolnego. Ulica ma taką dziwną nazwę Antoniewa. A tutaj te samochodziki tutaj Amber One, trasa bursztynowa z Łodzi do Gdańska, o ile dobrze mnie pamięć nie myli. A więc jest pięknie. Szkoda, że nie ma słońca, ale jest przepięknie. Wielka szkoda, że już tutaj słońce zachmu-, zachmurzone trochę. Jest po prostu przepięknie. Tutaj taka dziwna fosa jakby, taka góra. Mi tam wejść kiedyś, to też widok musi być cudny. No, i tak to wygląda. Trawa zielona. I pomalutku odpoczniemy, jedziemy dalej. Pozdrawiam. Jeszcze zobaczymy ten widok na te nasze piękne G M. Myłem go i co? Znowu będzie w błocie. No trudno. Jedziemy dalej zaraz, tak? cztery K. Telewizorek będzie nowy i będziemy się delektować szczegółami w cztery K.